Cześć, z tej strony Lord Kotix i dzisiaj będziemy wbijać 10 tysięcy pucharków. Na dole mam skrzynki, które będę robię na opening. Ciekawe, czy coś dropnę. Ale opening będzie dopiero później. W moje urodziny, czyli 9 lutego. Tak. No, więc zapraszam do oglądania. Gram 8-bitem, bo najbardziej nim grać. Niedawno wbiłem sobie. No, tutaj taki głupi Pamson. Ulta se. No dobrze. I niszczymy tego bota. Co? Zginął? Jakim cię? Do burzy pewnie wleciał albo coś. No dobra. Nieważne. Jak chcę, no ja mam założony klub. Nazywa się on Lord Kotix Club. I mam tutaj 9 typów, 9 członków. Jak masz 5000 pucharków, to wtedy możesz dołączyć.
No. I zapamiętaj, Lord Kotix Club i potem dołączysz. Jak będziesz chciał. Dobra. Gramy dalej. Zostało nam bardzo mało do 10 tysięcy. 8-bit jest bardzo wolny, ale bardzo dużo zadaje. Mamy już dwa power cubesy. To jedziemy dalej na łow. Tam ona zbiera power cubesy na środku, a ja po bokach. Po bokach nikt nie jedzie, on po prostu jadą wszyscy na środek. No. Mam 9 power cubesów, 12 na matkę. Ta Penny jest za dobra. To wygram. Dobra. Nam się jak trafią jakieś za dobrzy typi. No, mam farta, bo przeżyłem. No. Zostało nam dokładnie 24 pucharki. I wtedy możliwe, że wbijemy 8-bit na 16 rangę. Nie no, ja gram z najgorszym teamem Gina, ja nienawidzę Gina. Nie wiem, co oni widzą w tym Ginie, że jest taki dobry. No, z innym typem jest dobry. No, za chwilę zginie. Mój brat właśnie chodzi i zbiera. To nie jest mój brat. <clears throat> Mój brat ma 3 konta. Babcia jedno się nazywa. Drugie się nazywa Dexy TV. Ale to nie jest on. To się nie nazywa normalnie Dexy. To nie jest ten Dexy, ten youtuber.
No, a trzecie konto to Olaf. No, babcia, Dexy TV i Olaf. To są te trzy osoby. Ale Olaf, mój brat. To ten Olaf, ten klub Olaf. No kurde, zająłem drugie miejsce, ale co tam. Tak, mam plus 7 pucharków. No, mamy kolejnego pucharka. Brakuje nam 17. No, 17 pucharków będziemy mieć 10 tysięcy. Lecimy na to, Bibi. Dawaj, Bibi. Bibi. No chodź na to. Bo to jest Maksik. Pomóż mi, Bibiś. Nie, zginąłem. Biś wiej. Bibiś, odepchnij go. Ja go wezmę na siebie. Tylko nie bij go w moją stronę, proszę. Dobra, mamy 3 pary. Tutaj widziałem, o, to widziałem po kolejnego. Kolejne dwa nawet. Tego weźmiemy. O Boże, coś tu użyję tego kolejnego i go weźmiemy, dobra. No kurde, nienawidzę B. B jest zbyt dobra. Mam B. O nie, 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 nie. Bibi. Bibi sowa. Odrodzaj się. Dawaj, Bibi go.
Nie mamy szans, bo mamy 11, oni mają no. No dobra, trudno. Zostało 10 pucharków, o ile się nie mylę. Jednego pucharka do kolejnej rangi. Dobra. Jak teraz wygramy, to będę miał 9999. I wtedy wystarczy zająć trzecie miejsce i będziemy mieć równo 1000. Tak, 1000. 1000 to ja miałem lata temu. Pamiętam, jak ja się jarałem, że mamy... Ja mam 1000. Mam Broka. To było najlepsze uczucie. O matko. No, teraz... Mój brat w ogóle teraz nie gra w Brawl Stars. Na koncie babcia ma 200 pucharków, Shelly na dużej randze. Chyba na 10. Niech to. 4 na minusie. No, w miarę. Jeszcze ten krok chciał ze mną grać. Ja nie chcę z nikim grać. No chyba, że ktoś bardzo dobrze ogarnia i chce ze mną grać, to wtedy gram. No, ostatnio z typkiem wbiłem właśnie Sandiego. Wbiłem na nim, wbiłem 100 pucharków ciągle robiąc spróbuj ponownie albo zagraj ponownie. Nie pamiętam, jak to jest. No ale play again tam było. Czyli zagraj ponownie. No i tam graliśmy z takim matem, ale nie wiem, to było jakieś dziwne TT. Nie wiem, ja to mówię, że na niego mat. Bo tak miał napisane. No nie wiem, czy akceptował moje zaproszenie do znajomych, ale on ma 12 tysięcy pucharków. A mój kuzyn ma 10 tysięcy tam coś.
No, a tutaj jest Penny, która chce mnie dorobić. Ja tu pokampimy może, o matko, tam Piper. No papiera trzeba podejść blisko. Bo jak nas trząśnie, no właśnie. No czemu? Kurde. Czemu? Dobra. Gramy kimś innym. Może. Rico. Nie, nie umiem tylko grać, ale dobrze. Są słabsi ludzie. Więc gramy. O, idealne 4 porki. Gram z jakimś masterem. No nie no. 2000. 2000. Nie. To jest bot. Może nie. Tam MZ jest. Dobra, na razie dostajemy dwa. Jeden puchar.
Nie. Jeden pucharek. To jest za długi będzie film. Skrócę go, jak będę wygrywał już. Teraz wygrywamy aktualnie. Mam drugie miejsce. Ja mam już gwarantowane 10 tysięcy pucharków. I wtedy otworzę wam megaboxa. No, trudno, zginęliśmy. Moim się zostało. To oczekiwana chwila moja. Zdobycie 10 tysięcy pucharków. Otwieramy megabox. Wiem, że to nic nie będzie. Trudno, ale może być Star Power. 5, czyli nic nie będzie. Do Daryla 15 punktów. Do Ems się przyda. Bo lubię grać Ems. 20 randze. Potem mamy do Karla 25. Potem do Penny 35. I do Bibi 50. I mamy jeszcze dwa tikety i trzy gemy. Fajny megabox. No, następny megabox za 2000. To życzę Wam miłego dnia i do widzenia.